Jesteśmy na drodze rowerowej, która została oddana kilka dni temu. Przejedziemy się od początku do końca. Widać, że sporo osób zaczyna korzystać z tej drogi rowerowej, także jedziemy, zobaczymy, jak się po niej jeździ. Już na początku widać pierwszy z problemów, mianowicie teren, na którym zbiera się podczas deszczu woda. Wczoraj jechałem tą drogą i praktycznie w tym miejscu nie można było przejechać. Takich miejsc na tej drodze jest kilka. Niektórzy twierdzą, że ta droga rowerowa jest zbyt wąska. Ja myślę, że po prostu trzeba zachowywać odpowiednie zasady jazdy na rowerze, czyli każdy po prawej stronie. Właśnie mam za sobą pierwszy odcinek trasy. Największe problemy tutaj to były podtopienia, no i trzeba uważać na skrzyżowania. Są jednak troszeczkę niebezpieczne. No zobaczymy, jak dalej nam pójdzie, co będzie dalej. Problem, który bardzo często spotykany jest na autostradach i drogach ekspresowych, czyli niestabilna skarpa. Widać, że wrzucano tutaj wszystko. To kolejny newralgiczny punkt na tej trasie. Spotykają się tu trzy światy: pieszych, rowerzystów i kierowców. Bardzo niebezpieczne skrzyżowanie. Każda ze stron musi zachować ostrożność. Przed chwilą właściwie o mało co nie doszło do wypadku. Naprawdę trzeba tutaj uważać. Jedziemy dalej. A jak się pani jeździ?
Dobrze.
Dobrze.
O tą ścieżką wyjątkowo dobrze.
Dobrze.
Dobrze i bezpiecznie.
Najważniejsze dla bezpieczeństwa są takie skrzyżowania. Jest dobrze oznakowane, ale w praktyce trzeba uważać na kierowców. Widać na drodze, że jest spory ruch i że wszyscy muszą się uczyć jakby nowej sytuacji. Kierowcy muszą uważać na rowerzystów, rowerzyści na pieszych. Na razie nie jest za bezpiecznie. Ponad 6 km drogi rowerowej, bardzo pozytywna ocena. No oczywiście oprócz tych kilku mankamentów, ale nie są to rzeczy jakieś fundamentalne. Bezpieczeństwo jest bardzo ważną rzeczą tutaj, to widać od razu. No i cóż, dobry kierunek, czekamy na kolejne drogi, tym razem wzdłuż na przykład Rydza Śmigłego. Błażej Kronic, Wydarzenia.